Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. Jestem dzisiaj w kuchni, chociaż piękna jest pogoda. Dzisiaj będę urzędował troszeczkę w kuchni, choć będziemy robić grilla, dlatego że mój sąsiad lubi głośno słuchać muzyki oraz coś tam szlifierką napierdziela, więc później włączę wam muzyczkę i pokażę wam, jak będę grillował. A co będziemy grillować? Zobaczcie, mam tu takiego tomahawka. Co to jest takiego? To jest nic innego jak po prostu stek wołowy. Tomahawk. Nazywa się tak dlatego, że ma właśnie taki kształt podobny do jakiejś tam indiańskiej siekierki. Pięknie to pachnie. Piszcie, ile u was kosztuje. U mnie kosztuje, proszę ja was, 30 funtów za kilogram. Troszeczkę tutaj się pewnie nabrudzi. Zresztą chodźcie tutaj bliżej, pokażę wam co i jak. A więc jak widzicie, mam tutaj troszeczkę jakiegoś płynu, a chciałbym tego płynu się pozbyć. Więc naszego steka tak delikatnie, w sumie co z grubsza, osuszę sobie. Zobaczcie. Właśnie w ten sposób. I jeden już gotowy. Teraz zajmiemy się drugim. Pięknie również pachnie, ma taki fajny, charakterystyczny zapach. Również proszę ja was, troszeczkę go osuszę. Pięknie pachnie. Ładny. I zrobimy pyszny, grillowany stek tomahawk. Zobaczcie, jak on się ładnie prezentuje. Zabieramy się za przyprawienie. A czym będziemy przyprawiać? Mam tu po prostu sól. Sól taka dosyć grubo ziarnista, ale nie taka bardzo. Natrzemy tego delikwenta solą. Zobaczcie, w ten sposób. Jedna strona Nie będę podawał Wam jakiś gramatur soli. Po prostu trzeba go kilka szczypt soli wziąć i z każdej strony go właśnie tak jak ja to robię osolić. Zobaczcie, jaki piękny marmurek. Sam stek jest bardzo pięknie pachnie i smaczny, a z kością będzie jeszcze smaczniejszy. Zobaczcie, tak zamarynowane mięso samą solą pozostawiamy na około, myślę, godzinkę, pół godzinki do godziny, zanim rozpalicie sobie grilla i tak dalej, aby ta sól trochę wnikła w nasz stek. Jeszcze tutaj wetrzemy troszkę w kość. O właśnie. A w międzyczasie pokażę Wam, co jeszcze będziemy potrzebować. Zrobimy taki, powiedzmy, sos jeszcze. Odstawiamy go. Dobrze jest wyciągnąć sobie takiego steka godzinkę przed grillowaniem, aby doszła do niego temperatura taka pokojowa, aby się przyzwyczaił do ciepła, <laughs> do naszej temperatury pokojowej. Super. A więc tak, przygotujemy sobie jeszcze masło. Zobaczcie, mam tutaj 50 gram masła. Tyle masła powinno nam wystarczyć. I mam tutaj również 5 ząbków czosnku, które ten oto czosnek wycisnę sobie właśnie tutaj do tego naszego masełka. To masełko z tym czosnkiem, moi drodzy, należy rozpuścić. Ja zrobię sobie to w mikrofali. Chodzi o to tylko, aby to masło rozpuścić z tym czosnkiem i dodamy tu jeszcze pieprz, ale to już po rozpuszczeniu. Zobaczcie, mam tutaj trochę pieprzu kolorowego i go po prostu rozgniotę. W moździerzu świeży, już czuję pięknie pachnie.
Taka ilość wystarczy. Nie ważyłem go, po prostu taką dobrą szczyptę, słabą garstkę. Wiecie, tak po prostu do smaku. Super. Więc zobaczcie, moi drodzy, tak się steki pięknie prezentują. Już są bardzo... Zobaczcie, zauważcie, że węgiel rozłożyłem tylko po jednej stronie właśnie tego mojego grilla. I teraz bierzemy. Słyszycie, jak skwierczy ładnie? To znaczy, że jest gorący. I po 4 minuty z każdej strony. Po prostu tak, aby całe to mięso było ładnie przypieczone, przyrumienione. Sprawdzimy temperaturę i później się okaże, czy trzeba będzie podpiekać. Podejrzewam, że tak, bo chciałbym, aby do środka doszła temperatura około 60-65 stopni. To jest tak medium zgrillowane. Tutaj Wam wyświetlę tabelkę, jakie są temperatury. Ja lubię na medium i tak właśnie też zrobię. Patrzę na zegarek. 4 minuty z jednej, 4 minuty z drugiej i boki oczywiście tak, żeby było ładnie. Ups. Zobaczcie, co się dzieje. Wow. Zobaczcie. Jaki piękny. I kolejne 4 minutki. Wiecie co, nawet tak naprawdę 5 minutek, bo patrzyłem, sprawdzałem. Mocno musi być grill rozgrzany, aby 4 minuty było i żeby się porządnie przypiekł. Także 5 minutek, ale to taki maks naprawdę. Mocno węgiel rozgrzany musi być, pamiętajcie. A więc zobaczcie, jaki piękny. Mam nadzieję, że to dobrze widać w tym świetle. No i teraz druga strona. Piękny, nie? I teraz jeszcze te strony i później z tej strony również przypieczemy konkretnie i pokażę Wam, co dalej będziemy robić. Po kilku minutach odwracamy w tą stronę. Mam nadzieję, że będzie to stało. I przypiekamy z tej strony. Kurczę, już nie mogę się normalnie doczekać, bo pięknie to wygląda. Jeszcze dojdzie czosnek, jeszcze dojdzie pieprz i będzie super. Tomahawk steak.
Ok, zobaczcie, nasze steki już ładnie przypieczone. Zobaczcie. Pięknie. Posypiemy pieprzem kolorowym. Damy trochę masła czosnkowego, zobaczcie. Więcej masła. Teraz sprawdzimy, jaką on ma temperaturę w środku. 54 stopnie. Już bardzo blisko. Ale jeszcze brakuje 55 stopni. Ale jeszcze nam brakuje do 65. I jeszcze trochę folii potrzebujemy. Sorry, trochę się kręcę. <laughs> I zobaczcie takiego delikwenta. Kładziemy tutaj z boku. O, właśnie tak. I go zamykamy. Czekamy tutaj, aż będzie 63, 4 lub 5 stopni. I wtedy będzie idealny.
Więc moi drodzy, zobaczcie, 66 nawet doszło stopni Celsjusza do środka. Pięknie to pachnie. No i co? Trzeba teraz to odwinąć. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wow. Ale gorące. Wspomogę się troszeczkę. Wow. A więc zobaczcie. Mam nadzieję, że to dobrze będzie widać. Tak się pięknie prezentują steki Tomahawk. Piękne, nie? No i teraz sobie sprawdzimy, jak to mięso wygląda w środku. Damy im chwileczkę dosłownie odpocząć. Piękne. No i cóż, przyszła pora teraz pokroić naszego steka i zobaczyć, jak on wygląda w środku. Piękny. Zobaczcie, jaki soczysty. Obłędnie pachnie. Musicie mi uwierzyć. No i jeszcze raz zobaczcie. Tak on się pięknie prezentuje. Piękny, nie? Próbujemy. A więc moi drodzy, stek Tomahawk. Pięknie pachnie. Mięciutki. Naprawdę bardzo delikatny. Soczysty.
Lekko słonawy. Musicie sobie takiego steka zrobić. Kosztuje trochę, bo kosztuje, ale jeśli nie próbowaliście nigdy, to uwierzcie mi, że taki stek będzie numer 1. Lepszego, uwierzcie mi, że nie jadłem. Dobra, <clears throat> ja już nie będę przedłużał, bo reszta idzie na obiadek oczywiście. <laughs> Jeszcze kość można obgryźć oczywiście. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Nie samym wędzeniem żyje człowiek. Wpadnijcie proszę na tą grupę na Facebooku i pamiętajcie, na sklepie internetowym firmy Jelux macie 10% zniżki na hasło WEDKARZ10. Pozdrawiam i trzymajcie się. Do kolejnego filmu. Heja.